Dzień dobry moi drodzy, w tym odcinku pokażę Wam, jak wymienić alternator. Jeżeli pali Ci się kontrolka ładowania, jeżeli Twój alternator wydaje dźwięki takie jak tu, to może świadczyć o tym, że prawdopodobnie jest uszkodzony. Lub jeżeli są jakieś inne usterki, które wynikają, że musisz go ściągnąć, na tym filmie zobaczysz, jak w E39 zrobić to niemalże podstawowymi narzędziami samodzielnie. Być może nie będziesz musiał jechać do mechanika, będziesz mógł oszczędzić trochę pieniędzy, jeżeli będziesz chcieć. A więc tak, zaczynamy. Dziesiątką luzuję tutaj filtr boxa i druga tutaj jest szóstka. I tam wyciągnę cały pakiet poduszki, puszki airboxa. Odłączam jeszcze tylko przepływomierz, nie zapomnij sobie go później podłączyć. Biorę go tu na bok. Klucz numer 6, opaska tutaj. Należy później mocno ścisnąć, żeby nie było przedmuchów lewego powietrza. Odpinam wężyk podciśnienia, ciągnę i trzymam, ciągnąc, aż guma zejdzie. Wyciągam całość. Tutaj jest alternator. Co trzeba zrobić? Odłączyć akumulator z tyłu w samochodzie, w bagażniku. Akumulator musisz odłączyć, ponieważ alternator produkuje prąd i mogłoby dojść do łatwego zwarcia. Wypinamy wtyczkę wybudzającą alternator i zostaje nam tutaj odsłonięcie osłonki. Tutaj pod kluczem 13 mieści się zasilanie akumulatora. Tak, dobrze mówię. Inaczej mówiąc, ładowanie. Jakimś sposobem kulturalnym wykręcam. Wyjdzie mi tu nakrętka 13. Zostawiam sobie ją tutaj i odłączam klemę plusową. W tym momencie muszę ściągnąć pasek, aby dostać się do dwóch śrub, co go trzyma. Rozpinam tutaj jeszcze air duct, czyli strumień powietrza. I to jest w zasadzie wszystko. Jak rozłączyć pasek? Najłatwiej jest to zrobić od spodu, ale da się to zrobić też od góry. Trzeba odnaleźć miejsce na szesnastkę. Napinacz jest od góry montowany. Włożyć klucz.
Jak mi to nie wyjdzie, będę musiał to zrobić od dołu, co jest największą trudnością przy tej całej operacji. Ok, udało się włożyć klucz. Mam klucz i muszę teraz nacisnąć, aby poluzować pasek. Nie trzeba za dużo, ok. Zeszło mi z paska. O, tylko zrobiłeś tak, że za mało sobie. I teraz ciśnie ci rączka grzechotki. Próbuję go założyć jeszcze. I muszę dać sobie rączkę niżej. Maksymalnie nisko. Bo potem mi podbijają do góry. O, przenoszę tutaj. O, i teraz jest dobrze. Ok, tu mam rozkręcone. Wyciągam grzechotkę i mam dwie trzynastki. Do wykręcania tych trzynastek można użyć średniego klucza. Tutaj śruba jest jedna dłuższa, druga jest krótsza. Warto to pamiętać. Tutaj mamy tą... O, tu jest większy rozmiar jak 13. Coś mi się pomyliło. Chyba są szesnastki. Tu będzie szesnastka. Czyli dokładnie taki sam jak do napinacza, więc nie musimy zmieniać klucza. Luzuję jeden. I tu pod spodem jest druga śruba. Ok. Ja korzystam także z klucza elektrycznego, z którego się wszyscy śmiali. No w końcu się na pewno zepsuje, nie wierzę, że nie, ale póki co działa, z niego korzystam. Ułatwia mi często pracę. Grzechotka w drugą stronę. Jedna wykręcona. I tu druga. Ok. Wyciągam śruby i uwaga, patrzymy, bo do różnej długości. Jedna i druga. Dłuższa śruba idzie od dołu.
Prawdopodobnie to wszystko. Alternator mam w dłoni. No i w tym momencie przychodzi nowy, zakładam nowy. Dlaczego go nie regeneruję? Z dwóch powodów. Jest to Valeo 90 A. Ogólnie są uznawane za najbardziej takie uprzykrzające życie. Więc ja już się z nim bawić nie będę. Tylko po prostu kupiłem cały nowy, bo nie mam siły już go rozbierać. Wymieniałem w nim dwa razy szczotki. Raz go rozbierałem, wymieniałem wszystkie łożyska jakieś kilkanaście lat temu i mam go już serdecznie dość po prostu, bo kolejna regeneracja, jak tam już jest wszystko tak porobione na ostatni raz, że tak się wyrażę, to po prostu mam go dość. Alternator w tym momencie ładuje, tylko wydaje bardzo dziwny dźwięk a la kompresor. Padło, wysuszyło się łożysko prawdopodobnie i wydaje takie dźwięki. To wszystko. Odwrotnie składamy. I jak widzicie, alternator można wymienić w parę minut, bo to bez cięć jest materiał. Ok, dzięki, trzymajcie się, cześć.
Kupiłem alternator Denso, fabrycznie nowy. W podobnych pieniądzach jest alternator Hella. Uważam, że w tej cenie jest to lepszy wybór niż płacić 400 zł za nie wiadomo jak zregenerowany alternator. W komentarzu będę pisał aktualizację, jeżeli by coś się miało z nim dziać.